To jest bardzo złożone pytanie o ogólny stan psychiczny polskich dzieci czy dobrostan dzieci i młodzieży i też rolę szkoły w tym wszystkim. Może zacznę najpierw od roli szkoły. I rzeczywiście tej sytuacji, że w prawie połowie szkół nie ma zatrudnionych, prawie połowa szkół nie ma zatrudnionych psychologów, co jest o tyle problematyczne, że szkoła jest miejscem, jest przestrzenią, w której dzieje się bardzo dużo rzeczy. I dzieje się bardzo dużo rzeczy takich, które wymagają um, wsparcia pedagogicznego czy psychologicznego. Dla przykładu, duża część osób, które trafia do mnie do poradni już na psychoterapię, to są dzieci, które zostały przekierowane przez szkołę, to znaczy nauczyciele jako pierwsi zauważyli, że coś się z tym dzieckiem dzieje. Dlaczego? Dlatego, że to są osoby, które spędzają z dziećmi kilka godzin dziennie przez pięć dni w tygodniu, więc oni widzą procesowo, czy to dziecko się zmienia, czy coś się zmienia w jego zachowaniu, w jego relacji z rówieśnikami, w jego relacji z samym sobą. Czasami to są takie przypadki, że dziewczynce na wu efie podwinęła się bluzka i nauczycielka zauważyła ślady po samookaleczeniu na brzuchu. I dobry nauczyciel nie uda, że tego nie widzi, tylko zacznie rozmawiać, ale on nie jest psychologiem, więc on nie jest w stanie sam wszystkiego unieść. Po to jest pedagog, czy powinien być pedagog, czy psycholog w szkole, który wtedy jest tą osobą, która jest w stanie dalej pomóc. Jeżeli ma poczucie, że sytuacja jest już daleko, jest już mocno w cudzysłowie posunięta, że potrzebne jest, potrzebna jest głębsza pomoc, potrzebna, potrzebne jest przekierowanie do innej instytucji, to to też jest osoba, która wie, gdzie przekierować. To też jest osoba, która potrafi prowadzić rozmowę interwencyjną. To też jest osoba, która jest w stanie porozmawiać z rodzicem. Rodzice tu są i bardzo istotni, żeby oni otworzyli się na to, że temu dziecku trzeba pomóc, żeby poradzić sobie z, nimi, z ich lękami, z, im, z ich oporem przed skorzystaniem z pomocy. Tu mamy naprawdę bardzo wiele wątków, o których możemy poprowadzić oddzielne spotkanie, bo jest to temat po prostu bardzo, bardzo szeroki i bardzo wielopłaszczyznowy. Poza tym w szkole dzieją się rzeczy naturalne rozwojowo, ale potencjalnie zagrażające. Czyli szkoła jest miejscem, w którym również dochodzi do eksperymentowania z różnymi substancjami psychoaktywnymi. W bardzo wielu szkołach jest ten problem. I kto powinien prowadzić działania zarówno profilaktyczne, czyli takie, które mają na celu przeciwdziałać, jak i interwencyjne? No przecież nie nauczyciel, tylko od tego jest właśnie psycholog czy pedagog specjalista. Poza tym w szkole są Są interakcje, są konflikty, są wykluczenia. Kto powinien prowadzić warsztaty? Kto powinien prowadzić integrację rówieśniczą? No przecież też nie nauczyciel. On nie jest od wszystkiego. Nie możemy na tego nauczyciela zrzucić wszystkich obowiązków i, i uważać, że on powinien zarządzić wszystkim. Od tego powinien być specjalista, czyli pedagog czy psycholog. To, to jest naprawdę, to jest bardzo istotna, istotna osoba, ale nie tylko taka, która jest w stanie też wzmacniać dziecko, która jest w stanie odkrywać jego potencjały, nakreślić mu drogę zawodową, wybór szkoły. To, to też robi psycholog, więc on jest bardzo ważny w wielu aspektach. Tak jak mówię, możemy o tym bardzo długo rozmawiać. Natomiast jeżeli przejdziemy do... I, i dlatego uważam, że szkoła może odgrywać niezwykle istotną rolę też taką profilaktyczną, jeżeli chodzi o zdrowie y, psychiczne dzieci i młodzieży, bo ona rzeczywiście może być tym pierwszym, mówiąc tak kolokwialnie, filtrem, który po prostu wyłapuje te osoby, które najbardziej potrzebują pomocy i wymagają tego przekierowania. I tu robi się kolejny problem, że często nie ma gdzie przekierować, ponieważ niestety według statystyk Eurostatu jesteśmy na ostatnim miejscu, jeżeli chodzi o Unię Europejską, jeżeli chodzi o dostępność psychiatrów. Już nie mówiąc o psychiatrach dzieci i młodzieży, gdzie nawet prywatnie ym, dosyć jest bardzo trudno, nie mówiąc o kwotach, które, które, które są często zaporowe i mówimy tu o dużych miastach.
Straszne to, tak.
Sytuacja w mniejszych miejscowościach jest o wiele trudniejsza, więc jakbyśmy mieli otworzyć ten obszar stanu czy dobrostanu psychicznego dzieci i młodzieży i, i tego, na, na jakim etapie tutaj jesteśmy, no to otworzylibyśmy kolejny duży obszar do dyskusji, więc może podsumowując, uważam, że obecność pedagogów i psychologów w szkole jest naprawdę z wielu względów kluczowa i niezbędna. I to, i to wszystko.
Jeszcze tutaj mamy, jeszcze Darek chciałby chyba
Tak, jeszcze pan powie, tak jak mówiłam.
Tak, tak, ale to na chwilę.
tutaj. Mhm.
Bo to jest bardzo ważne, co tu padło, <clears throat> tylko jeszcze coś jest wcześniej. I jak ja byłem uczniem, nie wiem, czy też sobie przypominacie, ja to byłem dawno uczniem, ale wtedy takie główne, Magda, to ty nie wiesz, to jesteś młodziak, to słuchajcie, to wtedy najwięcej problemów było na przykład rzeczywiście, że rodziny miały problem alkoholowy i wtedy z tym moim kolegą lub koleżanką się coś działo, a generalnie wszyscy nie mieliśmy w tamtych czasach nic, wszyscy byli biedni, była komuna i tak dalej.
Ja nie dam, ja nie dam.
Nikt nas specjalnie nie chwalił w żadną stronę, bo mówili, że nam się sodówka nam podłoży. No nie było czegoś takiego, że na przykład chwalić dziecko. Nie było czegoś takiego.
A potem nagle się zmieniło i my koniecznie musimy chwalić dzieci, ale chwalić dzieci można bardzo różnie, bo jeżeli chwalimy za to, że dziecko jest mądre, piękne i tak dalej, czyli w naszej głowie są jakieś oczekiwania wobec tego dziecka, to to dziecko się spina. Niestety nie kształtujemy dobrze rozwoju, bo to jest właśnie taki, to się mówi, że jest taki, taka postawa na rozwój i na trwałość. To jest właśnie taka postawa na trwałość. I to dziecko próbuje do tych oczekiwań babci, która mówi, jesteś, jesteś zdolny, jesteś bystrzakiem. On nie chce być zdolny. Powinniśmy chwalić dzieci za pracę. Fajnie wykonałeś tę pracę, fajnie zrobiłeś to, zrobiłeś śliczny rysunek, tak? To tak. I teraz nie możemy, te dzieciaki nie są w stanie sprostać naszym oczekiwaniom, znaczy swoich rodziców, ale swoich nauczycieli, środowiska. I to jest problem. Jak już mamy chwalić dzieci, to lepiej w ten sposób w ogóle nie chwalić, bo to po prostu wpędza. Są takie badania, które mówią, że dzieci chwalone w ten sposób za mądrość, inteligencję, na przykład przy sprawdzianach oszukują, bo one muszą dorosnąć, na wszelką cenę zrobić coś z tymi oczekiwaniami, ale potem nie dają rady. I pierwsze, co robimy, my w Polsce chcemy strasznie sukcesu wszyscy, żeby nasza droga pozyskania edukacji czy w karierze zawodowej, wszystko musi być okraszone sukcesem. Ale jak idziemy na szczyt góry, to tam po drodze są doliny, kamienie, ściany pionowe i przeróżne momenty trudne i my musimy dziecko przygotować na to, że on będzie upadał. Jak idę i tłumaczę trygonometrię, to ja wiem, że oni upadną po drodze wiele razy. Co więcej, okazuje się, że z, z, z perspektywy neuronauki dobrze, jak dziecko popełnia błąd, bo ono lepiej pamięta te momenty. Więc tak naprawdę w ogóle to jest też ciekawe, że u nas się piętnuje błędy, a z punktu widzenia neuronauki najlepiej by było, żeby dziecko we wszystkich zadaniach z matematyki, jestem matematykiem, żeby robiło wszędzie błędy. Oczywiście psychicznie tego nie zniosą. Więc ja tak przygotowuję zadanie, żeby trzy błędy mieli na te na przykład dziesięć zadań, ale pracujemy nad tym. I na przykład, żeby jeszcze powiedzieć, ja uczę dzieciaki kilkaset teraz osób online. Niestety, bo wyciągamy po prostu najsłabsze województwa, żeby poziom zdawalności matury i egzaminów ósmych klas był lepszy. I na przykład dzieciaki mówią, bo pan mówi, że się można mylić. I to jest takie fajne. I ja się nie stresuję wreszcie. Na razie mieliśmy, w jednej grupie miałem, w każdej z tych grup miałem po sześć zadań, ale sześć zajęć, przepraszam, ale ciągle o tym mówię, możesz popełnić błędy. I oni mi się chwalą stuprocentowymi wynikami na czacie, a ja mówię, ale powiedzcie, kto tam miał trzydzieści trzy, nie? Tylko procent. No ja miałem, ale pomyśl, na przykład jakaś tam Marysia się zgłasza, nie? A ja mówię, Marysiu, ale jak miałeś wcześniej z no proszę pana, no wcześniej to zero albo dwa procent albo pięć procent, tak? Mówię, to jesteś lepsza od siebie samej z wczoraj. I to jest ważne, żeby jak my nauczymy się upadać i powstawać, w ogóle przygotujemy, że dzieciaki mogą popełniać porażki, z których można, nauczka, słowo nauczka, masz nauczkę. Nie słowo nauczka, żebyś się coś nauczył, że to tak jest normalne w przyswajaniu. No przecież jak dziecko się przewróci na rowerku, to rodzic nie staje nad nim i nie mówi, Zośka, wstawaj, ty już nigdy nie będziesz jeździć rowerkiem, ciągle się przewalasz. Nie, bo przewala się, poprzewala, potem będzie jeździła. Jak grasz na gitarze, nie złapiesz ba- akordu barowego przez pierwszy miesiąc, nie dasz rady, będzie brzęczało. Po prostu gram na gitarze i wiem, tak? Ale po pół roku będzie, trzeba być cierpliwym, tak?
I my, i rodzice powinniśmy tak trochę spuścić tego ciśnienia, tak, że nie musi wszystkiego być tak naraz. I bo jakby tutaj poszliśmy już w drugą część, ale to ta pierwsza, tak mi też boli, że my mamy oczekiwania bardzo duże z tego balonu. Te dzieciaki tak pompujemy, a one nie wiedzą, co z tym zrobić i nie mogą już złapać powietrza.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby coś dopowiedzieć z Was?
To może takie dwa zdania. Myślę, że tutaj kilka bardzo ważnych aspektów też padło, że to do, nawet ja bym powiedziała to docenianie za trud, za wysiłek, za to zaangażowanie, czyli jakby stricte przygotowanie dzieciaków do tej drogi, do podkreślenia. Ja w ogóle, my, my często mam poczucie, wszyscy tutaj o tym mówimy, że to jest procesem, to co jest najważniejsze. Życie to czasownik, tak jak powiedziałeś, to też jest to upadanie, wstawanie, podążanie, te w cudzysłów bierzemy jakby porażki, bo tak jak się mówi, że ludzie spotkani na naszej drodze są albo lekcją, albo darem, także cudnie byłoby, ażebyśmy my mieli takie wręcz przekonanie na ten temat. No ale jak my mamy takie przekonania, często właśnie negatywne, że znowu na tę akceptację, czy na miłość, trzeba sobie zasłużyć, że to jest transakcyjne i tak dalej, i to idziemy w ogóle z takimi przekonaniami, czyli takimi jakby ale tatuażami jakby uczyć, my nauczyciele, nauczycielki, no to wiadomo, że dzieci, duże prawdopodobieństwo, że dzieciaki będą sfiksowane na punkcie tego produktu finalnego, tego efektu, a nie będą doceniać, dostrzegać tych kompetencji czy umiejętności czegoś mniejszego, czego nabyli i nabyły jakby po drodze, a to jest jakby najważniejsze. Tym sławetnym, powtarzając za Walkiewiczem, celem jest iść i czerpać jakby z tego. Nawet jeżeli my, już nawet nie mówię o tym dostrzeganiu, ile się nauczyłem, nauczyłam, ale my też nie potrafimy w tym przebodźcowanym świecie, a propos nieumiejętności celebrowania, łapania tych pięknych chwil i um, tankowania radości w ogóle. Czyli wiecie, robienia takich stop klatek, takiej trochę zawiechy. Ja też mówię o sobie, bo mi jakby <laughs> też nie jest najprościej z tym, z taką tendencją do troszeczkę szybciej, szybciej podkręcania się, że wiecie, tak umieć trochę się zatrzymać, zastopować i to myślę, że też jest, no a szczególnie teraz tankowanie radości to jest taka jedna z ważniejszych umiejętności na ten ciężki, trudny, czarny, czarnkowy <laughs> czas. Także, a później z radości wdzięczność, no i jak już się po, posiada, czy wypracowywuje taką postawę na życie, że po prostu wdzięczność jest jednym z, jednym z puzli, które tworzą moją mozaikę, no to jest w ogóle jakość życia całkiem inna.
To ja wezmę trochę mikrofon, tak w ogóle fajnie, że powiedziałeś o tej neuronauce, bo e, jestem psychologiem i zrobiłem pracę magisterską z neurobiologii i mnie to zawsze fascynowało, że neurobiologia, to akurat neuropsychologia bardzo krótko, krótko pokazuje rzeczywiście, jakim bezsensem jest X oddziaływań na przykład edukacyjnych, a jakim sensem jest Y oddziaływań edukacyjnych. I właśnie to jest ta archaiczność systemu, nie? Jak po prostu my stosujemy to X.
Mimo że się krzyczy, mówi, nie, słuchajcie, to nie działa, to jeszcze bardziej.
No.
I powiem szczerze, że ja się też bardzo cieszę tutaj, że mówicie dziewczyny jako psycholożki i tutaj terapeutka z tej perspektywy, bo, bo to jest znowu perspektywa, którą odnoszę wrażenie, wciąż za mało gdzieś słychać w przestrzeni publicznej. To znaczy, dużo się mówi, has, hasło się wymienia, bo potrzeba systemowej opieki psychologicznej, bo potrzeba tam psychiatrii dziecięcej.
No.
Jest tylko jeden problem. To się robi taka etykietka, taki emblemacik, a tak naprawdę niewiele osób wtedy wie, o co chodzi. Kiedy tłumaczy się właśnie, dlaczego to jest tak ważne, to jest to, co na przykład powiedziała Marta. Psycholog w szkole to jest osoba, do której zadań mogłoby należeć bardzo wiele elementów, które rzeczywiście niestety są zrzucane na nauczycieli, mimo że nauczyciele nie mają żadnej podstawy do tego i nie muszą właśnie nawet tej podstawy mieć, żeby to robić. Nauczyciel w polskiej szkole w tej chwili jest naraz organizatorem, logistykiem, prawnikiem, psychologiem, bla, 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 bla i jeszcze na dodatek, i to jest tak, i to w czasach pandemii, wojny, jeszcze na dodatek <laughs> się go straszy.
Tak. Wychowuję, wiesz.
I zobaczcie też na przykład, co się dzieje teraz. My jesteśmy dosłownie kilka dni po tym, jak Lex Czarnek w wersji dwa zero wróciło. Tak? Ja chciałem mieć czerwoną ekietkę, wystawiłem ją w Centrum Nauki Kopernik, więc muszę się tam zgłosić, ale symbolicznie ona z nami jest. I zobaczcie, jak, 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 jaka to jest w ogóle rzeczywistość. Nie dość się mierzymy z tak wielką liczbą trudności, to jeszcze zamiast dostawać wsparcie, to jeszcze bardziej tam młotkiem się uderza w ten system i tak dalej. Ja nie mam wątpliwości, że za naście lat, przynajmniej naście, chociaż może już tak na luzie, e, kiedy będziemy już właśnie a propos neuronauki mieli, znaczy to będzie jasne, że będzie takie, powiedziałbym, tak jak jest na przykład mapowanie, mapowanie węglem, izotopem węgla i się sprawdza, ile e, tam powiedzmy coś e, ma lat, tak? E, czy na przykład w tej chwili jak w technikach kryminalistycznych widzimy to, że na przykład się, wiecie, coś sprawdza i dzięki temu na przykład, ja nie pamiętam dokładnie, dużo kryminałów czytam i tam właśnie czytam o tym, jak naprawdę dzięki wykorzystaniu chemii możemy odkryć na przykład to, że w tym pomieszczeniu ktoś, nazwijmy to, rozdał krew. Nie ma wątpliwości, że za kilkanaście lat standardem będzie mapowanie neuropsychologiczne, ale w takim rozumieniu, że to, co dzisiaj jest niewidoczne, na przykład przemoc psychiczna, że za te kilkanaście lat to już nie będzie niewidoczne, bo będzie jakby czymś takim oczywistym, że będzie to można mapować, sprawdzać. To w cudzysłowie będzie się wyświetlać, jak na obrazie rezonansu obecnie się to już wyświetla, tylko niestety no, rezonansy są tylko w pewnych placówkach medycznych. O to mi chodzi i wierzę w to. Ja nie, nawet nie wierzę, ja podejrzewam, że tak będzie. I to wszystko, co robi teraz Czarnek na przykład, to będzie uznane za torturę.
Bo prawda jest taka, że na poziomie aktywacji neuronalnej to, co odwala nasza obecna władza, a już szczególnie Ministerstwo Edukacji, jest torturą. I to trzeba powiedzieć jasno. Torturą, i to nie tylko psychiczną, ale też psychofizyczną. Bo już dawno neuronauka określiła, że jeżeli my w jakiś sposób mamy poczucie niedoceniania, niedowartościowywania nas za włożony wysiłek, wykluczania, a już nie daj Boże, to się dzieje regularnie, dyskryminacji, aktywują się te pola w mózgu odpowiedzialne za ból fizyczny. Więc dziecko każde, każdy nauczyciel, każdy rodzic, żyjąc w tym lęku, to się jeszcze teraz wszyscy ci, którzy są częścią edukacji domowej, bo to jest kolejny zamach, Lex Czarnek dwa zero, <laughs> no w tym kierunku idzie, wszystkie te osoby mają pobudzone te pola w mózgu, odpowiedzialne za ból fizyczny. Czy to nie są, proszę Państwa, jako że to jest robione świadomie, nie są to tortury?